Serdecznie zapraszamy do Kościoła Nowoapostolskiego na nabożeństwa w miesiącu sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W pierwszą i drugą niedzielę sierpnia będzie omawiany temat Żyć po chrześcijańsku. Trzecia i czwarta niedziela będą poświęcone tematowi wspólnoty. Żyć po chrześcijańsku, jak pokazuje pierwsze nabożeństwo niedzielne w sierpniu w Kościele Nowoapostolskim, na podstawie spotkania Jezusa z kobietą przy studni Jakuba, to również zawsze Go wyznawać. Ci, którzy naprawdę wierzą w Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela, są prowadzeni przez Ducha Świętego do dawania świadectwa o tej wierze. Jeśli wiara pozostaje niema, jeśli nie skłania nas do wyznawania, powinniśmy intensywnie modlić się o zm-, o zmianę. W kazaniu w drugą niedzielę sierpnia w Kościele Nowoapostolskim przekazywane jest, że życie z Jezusem Chrystusem zawsze ma aspekt diakonijny. Głoszenie Ewangelii nie rozmija się z rzeczywistością życia, lecz się z nią konfrontuje. Ta konfrontacja oznacza rozpoznawanie potrzeb innych, mówienie o nich i szukanie sposobów wsparcia i pomocy. Dobre uczynki są znakiem stanu naszej wiary. Kiedy w trzecią niedzielę mówimy o wspólnocie, powinniśmy pamiętać, że dążność, aby upodabniać się do Jezusa Chrystusa, do stania się Jego obrazem, nie powinna być rozumiana jako coś indywidualnego. Nie może ona służyć promowaniu egoizmu w zbawieniu. Jedynie we wspólnocie wierzących, tych, którzy przyjmują sakramenty i słuchają słów Ewangelii, możemy dążyć do tego celu i osiągnąć go dzięki Bożej w nowym stworzeniu. Wspólnota z Jezusem Chrystusem i ze sobą nawzajem, co omawiane jest w czwartą niedzielę sierpnia w Kościele Nowoapostolskim, zawsze oznacza również uczestniczenie w cierpieniach Jezusa Chrystusa. Forma tego cierpie-, cierpienia może być bardzo różna. Cierpienie z Chrystusem może oznaczać wrogie traktowanie przez społeczeństwo, w którym żyjemy, a nawet prześladowanie ze względu na Ewangelię. Ale może również oznaczyć cierpienie z powodu faktu, że wiara chrześcijańska nie jest już traktowana poważnie, że standardy Ewangelii, które obejmują solidarność ze słabymi i z tymi, którzy upadli, są odrzucane jako nierealne. Zapraszamy na nasze nabożeństwa w Kościele Nowoapostolskim.